Witam szanowne grono graczy. Dzisiaj coś wyjątkowego. Takie pierwsze zetknięcie z kulturą Japonii i myślę, że to Was zainteresuje, dlatego wrzucam to na oba kanały, motocyklowy i ten tutaj, ponieważ następny odcinek to będzie już Tokyo Game Show i myślę, że tam zobaczycie naprawdę wyjątkowe rzeczy. Zapraszam serdecznie. Przez najbliższe tygodnie będę publikował odcinki z Japonii, dokładniej 4 plus jakiś bonus. Słuchajcie, więc dzisiaj Japonia oczami świeżaka, co cię zaskoczy, jak przeżyć pierwsze dni i nie zwariować. Odcinek drugi już za tydzień, Tokyo Game Show i geekowy raj. Oj, tam był niezły shopping spree. Następnie motocyklowa Japonia plus Motegi GP, czyli topka wyścigów motocyklowych. Tam też zobaczycie niesamowite muzeum Hondy. Odcinek czwarty, naturalna i duchowa Japonia, Ryokan, świątynię i półwysep Izu. A na koniec taki bonusowy filmik, tak jak wspomniałem, z samego Tokio. Tak więc zaczynamy. Zapraszam serdecznie. Przed wylotem do Japonii zrób sobie QR kod na Visit Japan Web. To jest oficjalna strona rządowa. To kod, który pokazujesz przy odprawie na lotnisku, zawiera dane o twoim locie, hotelu, numer paszportu, wszystkie formalności celne. Bez tego stoisz i wypełniasz papierki przez 20 minut, i więc warto ogarnąć to jeszcze przed wylotem. I druga sprawa, waluta. Warto mieć ze sobą trochę dolarów i wymienić je dopiero w Japonii, w oficjalnym kantorze. Te kantory są właściwie państwowe, mają uczciwe kursy, żadnego zaniżania, dużo lepiej niż w Polsce czy na polskich lotniskach. Także dolary do kieszeni, wymiana na miejscu i masz najlepszy przelicznik. Przylot do Japonii to nie jest zwykłe lądowanie, to raczej teleport w świat, gdzie wszystko działa, tylko trochę inaczej. Transport z lotniska, Google Maps to twój Bóg i prorok, bez tego no nie podchodź. Serio, bo tutaj każda linia, każda stacja ma swoje kolory, symbole i logikę, które nie przypomina żadnego europejskiego miasta. Sama linia metra, właściwie naście linii metra są ze sobą w pewien sposób połączone, więc Google Maps przyjdzie ci z pomocą. Taksówki czyste jak sala operacyjna, ale ceny są naprawdę chirurgiczne. Za 10 minut jazdy potrafi wyjść tyle co obiad w Polsce, ale masz aplikacje jak Japan Taxi czy Go, działają dobrze i pokazują koszt z góry. Ja też polecam, żeby podejść po prostu do taksiarza i się zapytać, ile by wziął, oczywiście po angielsku, Za dojazd na przykład w ten rejon miasta. Jest taniej. Twoje życie w Japonii zaczyna się od kart Suica. Na start wrzuć 2000, 3000, a właściwie to 5000 jenów, w zależności jak długo jesteś w tym mieście. Maksymalnie to 10K. To starczy na parę dni, a potem możesz ją doładować w maszynie albo przez telefon, jeśli masz Apple Pay, ponieważ Japończycy naprawdę uwielbiają telefony Apple'a. Saldo wyświetla Ci się przy bramce w momencie, kiedy płacisz za przejście do metra, albo w jakimkolwiek maszynie wystarczy przyłożyć kartę do maszyny i po chwili ujawni się stan Twojego konta. I nie panikuj, jak usłyszysz dziwny dźwięk, to tylko Japonia mówi Ci, że masz za mało środków. Jedziemy teraz do Shinjuku zobaczyć Godzillę, ale te pociągi są tak zatłoczone, pokażę wam teraz. Teraz będzie ciekawie. O, to jest nasz do Ogikubo i będzie sardynkowo. Aha. Nie znasz japońskiego? Spokojnie. ChatGPT, Google Translate, trochę uśmiechu i sumimasen. To wszystko, czego potrzebujesz. Ale tak naprawdę ja zorientowałem się, że w Tokio Japończycy jednak po tym angielsku troszkę mówią. I oczywiście wszystko dookoła ciebie jest podpisane również po angielsku, nawet w metrze, więc nie ma się co stresować. Można wszystko poprzez znaki i drobne symbole w języku angielskim zrozumieć. Ale czy Japończycy na serio mówią po angielsku? Powiedzmy, że się starają, ale to ty musisz być Sherlockiem komunikacji, czasem jedno słowo, gest, no i koniec i wszyscy się rozumiemy. Okej, zamawiamy sobie coś do jedzenia. Eat in. O, to jest bardzo fajne. Boom. Udon. Nie, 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 to jest large. Okej. Teraz hajsy. Pay. Mamy ticket. No i otrzymałem piękny udon, no po prostu bajka. Pachnie pięknie. Ale jak ktoś ci się kłania, to naprawdę nie marketing, to ich styl życia. Kultura szacunku, punktualności, uprzejmości, która potrafi Europejczyka rozbroić. W większości to jest taka fasada spokoju, nie ma tam takich super prawdziwych emocji, oni wszystko przyjmują na spokojnie. Pierwsze dni w Japonii to trochę jak gra RPG. Wszyscy wiedzą, co robić, tylko ty nie masz tutoriala. Wchodzisz do metra i nikt nie mówi. Zero rozmów. Wszyscy zgarbieni, zmęczeni po pracy. I choć są mili, to nie oczekuj spontanicznej rozmowy w windzie, bo powiem wam, że w windzie jest bardzo cicho.
Przekonałem się o tym, jak wyjeżdżałem na Skytree Tokio. Naprawdę, nikt tam nic nie mówi. Jeżeli są Japończycy, bo jeżeli chodzi o przyjezdnych, to sobie dyskutują między sobą. Ubiór. Nikt tutaj nie biega w sandałach, słuchajcie, i krótkich spodenkach po centrum Tokio. Pomimo tego, że jest 30 stopni, wszyscy chodzą tam w długich spodniach, ze swoją oczywiście stylówką, ale naprawdę nie widziałem Japończyka w krótkich spodenkach. Najważniejsze, słuchajcie, wygodne buty, bo w Japonii chodzisz bardzo dużo. Tak dużo, że po powrocie miałem zakwasy na stopach. Rozumiecie to? Bo ja nie. Totalna abstrakcja. Plecak lekki najlepiej, ubrania proste, wszystko musi być praktyczne. O odczuwaniu temperatury mogę powiedzieć tylko w perspektywie końca września, więc wtedy 28 stopni w spodniach, bardzo znośnie, bardzo przyjemnie. Tylko w momencie, kiedy jechałem motocyklem i jak tylko ruszyłem i przyspieszyłem do 50 km na godzinę, co nie jest szybko, to musiałem zamknąć przyłbicę, bo czułem naprawdę duży chłód przy 28 stopniach. Przy 16 w deszczu było jeszcze gorzej, więc odczuwanie tam temperatury mam wrażenie, że jest lekko inne. Jest tam jakby bardziej wietrznie. Gotówka. Nadal król. I to mi się strasznie podoba. Kartą zapłacisz w wielu miejscach, ale w małych knajpach lepiej mieć jeny. Bankomat w 7-Eleven działa zawsze i tak, wypłata działa normalnie, tylko uważaj, bo nie każdy bank obsługuje zagraniczne karty. No i mają tam małe fee za wypłacenie gotówki. A toalety? Czyste, pachnące i mają więcej funkcji niż twój laptop. Naprawdę, podgrzewane siedzenie, dźwięki do maskowania, wiecie, dźwięków, prysznic. Powiesz tylko, dlaczego my tak nie mamy?
W sumie segregacja, jak widzicie, jest idealna. Papier, butelki osobno, cuda nie widzę. Fajnie, fajnie to zrobili.
Automaty na każdym rogu. Czasem masz wrażenie, że Japonia żyje z vendingów. Kawa, zupa, napoje, a nawet parasole. Wszystko działa, wszystko czyste. A jak złapiecie deszcz, w Tokio działa coś, co mnie totalnie rozbroiło. System wynajmu parasolek. Nazywa się iKasa, wygląda to jak stojak z rowerami. Skanujesz kod QR z aplikacji, wypożyczasz parasolkę za parę jenów i możesz ją oddać w dowolnym punkcie w mieście. Genialne, praktyczne i bardzo po japońsku, czyli działa zawsze, gdy akurat zaczyna lać. W Japonii pokój obok stacji to złoto. Tam szukaj swojego hotelu. Serio, transport to klucz do wszystkiego. Kapsuła, kontener, naprawdę sobie chwalę, ryokan, każdy typ ma swój klimat. Czystość, organizacja, cisza, czasem zero miejsca na walizkę, ale wszystko działa. Booking z dnia na dzień działa świetnie, ale przy weekendach lepiej rezerwować troszkę wcześniej.
Sklep to w ogóle jest 8 pięter. Wszystko jest wypakowane po brzegi stuffem. Ale tak po brzegi, nie? <laughs> I sobie tak chodzisz, że się gubisz po prostu.
I tu mam taki mały tip, jeśli możesz, weź ze sobą pustą lub półpustą walizkę. Zaufaj mi, zakupy w Japonii się dzieją. Od figurek, przez elektronikę, po słodycze z postaciami z anime. Nagle odkrywasz, że masz cały zestaw pamiątek, które musiałeś mieć. I taką walizkę możesz sobie zostawić w lokerze na lotnisku, chociaż przy hotelu trochę lepiej. Są takie miejscówki, gdzie jest milion lokerów, a potem spokojnie zapakujesz sobie zakupy i wracasz z powrotem. Twoje przyszłe <laughs> ja podziękuję ci na lotnisku. I słuchajcie, tu jeszcze jedna taka mega kwestia, to jest to, nie bierzcie za dużo kosmetyków ze sobą. Każdy hotel tam jest naprawdę dość fajnie wyekwipowany w takie podstawowe rzeczy. Nie ma sensu brać pewnych rzeczy ze sobą. A jak coś ci brakuje, hej, 7-Eleven jest dla ciebie, możesz tam wskoczyć i kupić cokolwiek potrzebujesz, a tam jest tak troszkę taniej niż u nas w Polsce. Pierwsze wrażenia? Japonia to kraj, gdzie każdy szczegół jest dopracowany, ale czasami masz wrażenie, że nikt nie ma czasu się tym cieszyć. Wszyscy gdzieś pędzą, wszyscy gdzieś biegną. W stacji metra to można zobaczyć ludzi, którzy się naprawdę śpieszą na ten pociąg, który, wiecie, przyjechali o na przykład 22:25, odjazd jest o 22:27, czyli masz 2 minuty na transfer i dość duży dystans do pokonania. I tutaj mogę wam powiedzieć jedną ważną rzecz. Japończycy są naprawdę szczupli, głównie z powodu tego, że bardzo dużo chodzą. Pełna kultura kontrastów między uprzejmością a dystansem, tradycją a technologią. I to jest naprawdę ciekawy balans między tą tradycją a technologią. Z tego względu, że idziesz sobie, widzisz gigantyczne wieżowce, a nagle wyłania się obok świątynia w centrum miasta, gdzie wchodzisz i totalnie możesz się odciąć od zgiełku całego miasta. W szczególności, że tam jak jadą samochody, to one jadą bardzo cicho. Większość to hybrydy i nie słychać tego naprawdę zgiełku miasta. Przy dużej ulicy sobie szedłem i naprawdę nie za wiele warkotów słyszałem, chyba że jakiś wariat jechał na motocyklu bez DB Killera, no to wtedy było bardzo go słychać. Podobno jest taki gang, który jeździ sobie motocyklami super głośnymi i uciekają przed policją. Ale to tak, taka mała dygresja, tam się dużo rzeczy dzieje. Słuchajcie, dla przybysza to fascynująca podróż między takim zachwytem, takim lekkim zagubieniem, ale jak raz tu przyjechałeś, to na pewno wrócisz. W sensie ja już wiem, że tam wrócę, bo jest wiele rzeczy, które chcę zobaczyć. Poświęciłem masę czasu i miejsca w bagażu na to, żeby pojeździć na motocyklu. Ja mam takie wrażenie, że transport publiczny jest tak mocno zaawansowany, że wszędzie bym się dostał naprawdę pociągiem. Pomiędzy miastami się szybciej podróżuje pociągami niż motocyklem, na przykład. Ale to jest inny vibe, inny temat, o tym sobie porozmawiamy w następnych odcinkach. Następny odcinek, swoją drogą, to będzie Tokyo Game Show, Geekowy Raj. Chcę wam pokazać mniej więcej, jak to wyglądało, więc zasubskrybuj, jeśli chcesz zobaczyć, wiesz, jak wygląda gamingowy raj od środka. Zapraszam serdecznie.